Opowieść, sprzątanie mieszkania, język angielski, poziom A2. Wczoraj zacząłem sprzątanie mieszkania i czułem spokojną energię.
Yesterday I started the cleaning of the apartment and I felt calm energy.
Wczoraj zacząłem sprzątanie mieszkania i czułem spokojną energię.
Yesterday I started the cleaning of the apartment and I felt calm energy.
Wczoraj zacząłem sprzątanie mieszkania i czułem spokojną energię.
Yesterday I started the cleaning of the apartment and I felt calm energy.
Mała kuchnia była bałaganem, ale otworzyłem okno.
The small kitchen was a mess, but I opened the window.
Mała kuchnia była bałaganem, ale otworzyłem okno.
The small kitchen was a mess, but I opened the window.
Mała kuchnia była bałaganem, ale otworzyłem okno.
The small kitchen was a mess, but I opened the window.
Teraz odkurzam dywan i oddycham spokojnie.
Now I vacuum the carpet and I breathe calmly.
Teraz odkurzam dywan i oddycham spokojnie.
Now I vacuum the carpet and I breathe calmly.
Teraz odkurzam dywan i oddycham spokojnie.
Now I vacuum the carpet and I breathe calmly.
Odkurzacz robi hałas, ale pokój staje się coraz czystszy.
The vacuum cleaner makes noise, but the room becomes cleaner.
Odkurzacz robi hałas, ale pokój staje się coraz czystszy.
The vacuum cleaner makes noise, but the room becomes cleaner.
Odkurzacz robi hałas, ale pokój staje się coraz czystszy.
The vacuum cleaner makes noise, but the room becomes cleaner.
Przed chwilą umyłem podłogę w korytarzu.
A moment ago, I washed the floor in the hallway.
Przed chwilą umyłem podłogę w korytarzu.
A moment ago, I washed the floor in the hallway.
Przed chwilą umyłem podłogę w korytarzu.
A moment ago, I washed the floor in the hallway.
Teraz zmywam naczynia i myślę o porządku.
Now I am washing the dishes and I think about order.
Teraz zmywam naczynia i myślę o porządku.
Now I am washing the dishes and I think about order.
Teraz zmywam naczynia i myślę o porządku.
Now I am washing the dishes and I think about order.
Wkrótce zrobię pranie i powieszę ubrania.
Soon I will do the laundry and I will hang the clothes.
Wkrótce zrobię pranie i powieszę ubrania.
Soon I will do the laundry and I will hang the clothes.
Wkrótce zrobię pranie i powieszę ubrania.
Soon I will do the laundry and I will hang the clothes.
Później złożę je i włożę do szafy.
Later I will fold them and put them into the wardrobe.
Później złożę je i włożę do szafy.
Later I will fold them and put them into the wardrobe.
Później złożę je i włożę do szafy.
Later I will fold them and put them into the wardrobe.
Wieczorem odpocznę, bo dziś pracowałem dużo.
In the evening I will rest because I worked a lot today.
Wieczorem odpocznę, bo dziś pracowałem dużo.
In the evening I will rest because I worked a lot today.
Wieczorem odpocznę, bo dziś pracowałem dużo.
In the evening I will rest because I worked a lot today.
Jutro mieszkanie będzie lśnić, a ja zaproszę przyjaciela.
Tomorrow the apartment will shine and I will invite a friend.
Jutro mieszkanie będzie lśnić, a ja zaproszę przyjaciela.
Tomorrow the apartment will shine and I will invite a friend.
Jutro mieszkanie będzie lśnić, a ja zaproszę przyjaciela.
Tomorrow the apartment will shine and I will invite a friend.
W zeszłym tygodniu odwiedził mnie i zobaczył chaos, ale się uśmiechnął.
Last week he visited me and saw the chaos, but he smiled.
W zeszłym tygodniu odwiedził mnie i zobaczył chaos, ale się uśmiechnął.
Last week he visited me and saw the chaos, but he smiled.
W zeszłym tygodniu odwiedził mnie i zobaczył chaos, ale się uśmiechnął.
Last week he visited me and saw the chaos, but he smiled.
Tym razem wszystko jest czyste i jestem dumny.
This time everything is clean and I am proud.
Tym razem wszystko jest czyste i jestem dumny.
This time everything is clean and I am proud.
Tym razem wszystko jest czyste i jestem dumny.
This time everything is clean and I am proud.
Opowieść, sprzątanie mieszkania, język angielski, poziom A2.